Biała Ewa, jestem dyrektorem Gminnej Biblioteki Publicznej w Trzydniku Dużym. Chciałam bardzo polecić spotkanie dla dzieci z Państwem. Jest to jedno z fajniejszych spotkań, w jakich brałam udział. Dzieci nie były znudzone, współpracowały, śpiewały, także naprawdę jedno z najbardziej wesołych spotkań, w jakich brałam udział.
A czy wy lubicie czytać? Gdzie najwięcej książek można znaleźć?
Nic nie dadzą tutaj spory, trzeba wracać do swej. Szable chowamy? Czemu rzeka taka mądra, obok stoi biblioteka?
Justyna Bździuk, kierownik Gminnej Biblioteki Publicznej w Aleksandrowie, moderatorka dyskusyjnego klubu Książki Okładka, również w Aleksandrowie. Spotkanie było po prostu super ciekawe, świetne i to najlepsza promocja czytelnictwa. Śpiewająca Biblioteka wymiata, mówiąc językiem młodzieżowym.
Dziękujemy serdecznie. Czy poleca Pani?
Polecam, tak, polecam i zachęcam naprawdę, bo to jedno z ciekawszych spotkań, jakie do tej pory odbyło się dla małych dzieci.
Rzeczka marzy o tym, by być wielkim morzem, statki nieść na własnym grzbiecie.